Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa zestawy startowe z FIFA 365 2024. Po lewej stronie mamy nordycką wersję, po prawej naszą polską. Jeżeli chodzi o Nordyka, to mamy 3 saszetki, 4 limitki, album. Natomiast u nas również ta sama sytuacja, album, 3 saszetki i razem 4 limitki, bo jedna jest z końcami tutaj również. Jeżeli chodzi o album, to popatrzcie, jest jedna zmiana, jest Isak z Newcastle, on jest w wersji nordyckiej na karcie Giant, natomiast tutaj mamy Alissona, a tak pozostali zawodnicy są ci sami. I w wersji nordyckiej trafiam Viniciusa z Realu. Tutaj są 3 saszetki. I kolejnymi limitkami pięknie są Rafael Leao z Milanu i Erling Haaland Manchester City. Plus oczywiście końsy. Album sobie odłożymy. A teraz nasz zestaw. No i proszę, brakująca karta limitowana Antoine Griezmann z Atletico wpadła. Super, jest kolejna do kolekcji. 3 saszetki i kto jeszcze będzie? Jedna z Rakowa musiała być, Bartosz Nowak. I z Milanu Theo Hernandez, czyli tu Milan, tutaj Milan. Saszetki mamy wszędzie po 3 sztuki. No i jak teraz tutaj rozegrać pojedynek? Dajmy na to, że tutaj Atletico będzie za 2 punkty, Milan za 1, a tu pozostałe po jednym punkcie. 3 saszetki dla tych limitek, 3 dla tych. Tutaj oczywiście możemy trafić nordyckie karty. Double Trouble z Juventusu, Danilo Bremer, Top Keeper z Liverpoolu Alisson, Homegrown Rensch z Ajaxu, jest Milan, Olivier Giroud, punkcik. Z Benfiki mamy Musę i River Plate Fernandez.
Kapitan Eintrachtu Rode. Dominator, poproszę, proszę bardzo. Antoine Griezmann we własnej osobie za 2 punkty, czyli prowadzenie naszego zestawu polskiego. Logo Realu, Liverpool Jota, Lazzari Lazio i z Barcelony mamy Koundé. Mamy Manchester City, fans favorite Rodri, czyli jest remis 2-2. I pierwszą kartą nordycką jest Scandinavian Star Bach z Benfiki. Z Realu Homegrown Carvajal 3-2. I już 4-2. De Ketelaere z Milanu wpadł. Z Ajaxu Sanchez i Manchester City Bernardo Silva, więc 5-2. Fans favorite Murphy z Newcastle. Z Milanu Calabria, homegrown. Trzeci punkt. Manchester United Jadon Sancho. Casemiro również Manchester United. Verotut Marsylia i Almiron Newcastle. Czyli na ten moment 5-3 prowadzi nordycka wersja. I mamy tutaj Klasena z Ajaxu. I druga karta nordycka to Scandinavian Star Christensen z Barcelony. Do tego logo Manchesteru City, szósty punkt. Mamana River Plate, Eintracht Götze i Palmeiras Vanderlan. Czyli tutaj by musiały karty Atletico powpadać, żeby nasz zestaw zwyciężył. Mamy Double Trouble Manchester City, De Bruyne, Bernardo Silva. Z Realu jest Giant Vinicius, Gnabry z Bayernu Dominator. Z Milanu Charles de Ketelaere, czwarty punkt. Pedri Barcelona i z Realu Mendy. No niestety, zwycięstwo zestawu nordyckiego 6-4. Natomiast ja jestem naprawdę zadowolony, bo wpadła nowa limitka do kolekcji, której nie miałem do tej pory, czyli Antoine Griezmann z Atletico. No i co? Dwie nordyckie karty w trzech saszetkach to również bardzo dobry współczynnik, więc z mojej strony na pewno jest duże zadowolenie. Dajcie znać, jak Wy to widzicie, czy podobnie. Także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy z moim udziałem. No i co, żegnam się. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć Wam.